Siema wy, wyznawcy świętego P E, prorocy wzrostu E P S-u, którzy wierzą, że każda korekta to tylko przystanek przed to the moon. Dzisiaj bierzemy na warsztat A M D, czyli spółkę, która miała rekordowe przychody, porządny guidance, plany na A I, jakby chciała trenować Skyneta i mimo to dostała w ryj od rynku, jakby ogłosili, że wracają do produkcji dyskietek. Czemu? Bo jak wiadomo, inwestorzy są delikatni jak drukarka w urzędzie. Jak tylko coś nie pasuje do narracji A I równa się plus sto procent, to zaczyna się syrena alarmowa i panic sell. No to lecimy z segmentem jeden, czyli czemu wyniki były dobre, ale rynek stwierdził, że jednak woli płakać niż liczyć. Partnerem dzisiejszego odcinka jest X T B, czyli miejsce, gdzie możesz inwestować bez prowizji do stu tysięcy euro miesięcznie, bez zastawiania mieszkania babci i bez błagania brokera o łaskę. A jak wpiszesz kod SOWKA, to odbierzesz darmowy kurs inwestowania, który zrobi z ciebie giga gruchacza rynkowego, takiego co wie, co to P E, F C F i nie pyta w komentarzach, czy to dobry moment na kupno. Więc jak chcesz ogarniać finanse lepiej niż twoi znajomi ogarniają pizzę z kuponem, to sprawdź link w opisie. Gru, gru. Zacnijmy od tego, co wszyscy ignorują, a powinni sobie wytatuować na czole. A M D dowiozło wyniki. Tak, dobrze słyszysz, nie przewrócili się na progu, nie wysłali raportu z literówką, tylko faktycznie przychody rozjechały konsensus jak walec pasjonata A I na forum Reddita. siedem przecinek siedem miliarda dolarów przychodu. Rekordowo. Prognozy na kolejny kwartał? osiem przecinek siedem miliarda, czyli więcej niż rynek się spodziewa. I teraz najlepsze, ta liczba nie uwzględnia ani centa z Chin, bo rząd U S A bawi się w Strażnika Galaktyki i blokuje procesory M I trzysta osiem. Czyli jak te dostawy ruszą, to może wlecieć nawet dziewięć przecinek dwa miliarda. Ale nie, rynek i tak krzyczy panika, zysk na akcję czterdzieści osiem centów non-GAAP, czyli zgodnie z oczekiwaniami. Ale jak odejmiesz te jednorazowe opłaty za zapasy, które wyniosły tyle co roczny budżet na kawę w Google, to robi się z tego dziewięćdziesiąt jeden centów E P S-u, czyli znów dobrze, ale przecież dla inwestorów to za mało, bo nie krzyczano A I w co drugim zdaniu. Marża brutto teoretycznie czterdzieści trzy procent, ale tylko dlatego, że księgowi wrzucili tam bombę za osiemset milionów, czyli wspomniane opłaty magazynowe. Gdyby nie to, marża wynosiłaby pięćdziesiąt cztery procent, czyli wzrost rok do roku i sekwencyjnie. Ale hej, czemu by nie zignorować tej informacji, skoro można sprzedać wszystko przy minus osiem procent? W skrócie, A M D pokazało liczby, które w normalnym świecie byłyby uznane za dobre, a nawet bardzo dobre, ale że nie wjechali z A I hype trainem z konfetti jak Nvidia, tylko pokazali suche fakty i spokojny guidance, to rynek strzelił focha większego niż analityk, który nie trafił z prognozą E P S-u o jeden cent. No i tak właśnie A M D zamiast dostać oklaski, dostało liścia. Ale spokojnie, to dopiero początek, zaraz wejdziemy tam, gdzie faktycznie był pożar, czyli do segmentu, który zawalił wynik, jakby ktoś wyrzucił serwerownię z balkonu. Mowa oczywiście o centrach danych. Zaczęło się jak bajka. A M D miało gonić Nvidię w segmencie Data Center. Wjechać z procesorami M I trzysta osiem, zalać świat A I i zrobić z Lisa Su królową półprzewodników. A potem U S A powiedziało hola hola, Chin nie karmimy i wszystko rozjechało się szybciej niż Excel z makrami na tanim laptopie. Wynik: przychody z Data Center plus czternaście procent rok do roku, czyli no technicznie wzrost. Ale jak spojrzysz sekwencyjnie, zjazd. Strata operacyjna sto pięćdziesiąt pięć milionów dolarów. A rok temu? Proszę bardzo, siedemset czterdzieści trzy miliony zysku. Dziękujemy, kontrola eksportu. Wszystko przez to, że A M D nie mogło sprzedać M I trzysta osiem do Chin, więc te chipy leżą teraz na półkach, a księgowi wrzucili do raportu osiemset milionów dolarów opłat za zapasy, co zrujnowało marżę i pogrzebało wyniki segmentu. Ale to nie tak, że produkty są złe. One po prostu nie mogą wyjść z magazynu, bo polityka zrobiła nopę. Na szczęście, i to nie jest żart, A M D nie siedzi z założonymi skrzydłami, bo już w czerwcu ruszyła produkcja M I trzysta pięćdziesiąt pięć, czyli nowego G P U do A I, który nie tylko wjechał przed czasem, ale jeszcze wdraża się szybciej niż M I trzysta. A na dwa tysiące dwudziesty szósty rok szykuje się M I czterysta, pełne, rackowe monstrum, które ma być gotowe nie tylko do inferencji, ale do treningu modeli. Czyli przestańcie porównywać A M D do Nvidii z dwa tysiące dwudziestego trzeciego, bo A M D dopiero kończy rozgrzewkę. I jeszcze wisienka na torcie. Wszystko to, co mogłoby wpaść z Chin, nie zostało ujęte w prognozach. Czyli jeśli Lisa Su dogada się z amerykańskimi regulatorami, to te wszystkie chipy zalegające w piwnicy nagle staną się czystym zyskiem. Jak darmowe D L C, tylko z marginesem operacyjnym. Więc tak, centra danych wyglądają dziś jak pole bitwy po przejściu regulatorów z Waszyngtonu, ale to nie koniec historii, bo A M D w A I jeszcze się nie rozpędził. Trzeci kwartał ma być iskrą, M I czterysta ma być ogniskiem, a dwa tysiące dwudziesty szósty to już pożar. A skoro mowa o ogniu, to teraz przenosimy się do tych segmentów, które naprawdę dowiozą. Bo choć A I się potknęło, to P C i gaming weszły na parkiet z takim impetem, że trzeba było otwierać nowe linie produkcyjne. Lecimy do segmentu trzeciego Gru Gru. Podczas gdy segment Data Center płonął jak przegrzany serwer w Shenzhen, to Client i Gaming odwalili robotę, jakby walczyli o premie kwartalne. Tu nie było problemów z Chinami, tu nie było opłat za zapasy. Tu był po prostu czysty, tłusty wzrost. Zaczynamy od P C, segment Client. Przychody dwa i pół miliarda dolarów, czyli plus sześćdziesiąt siedem i pół procent rok do roku. Tak, dobrze przeczytałeś. Nie dziesięć, nie dwadzieścia, sześćdziesiąt siedem i pół. A to wszystko dzięki lepszemu miksowi produktów i wyższym A S P, czyli sprzedawali mniej ziemniaków, więcej trufli. I tak dochód operacyjny tego segmentu plus trzysta sześćdziesiąt dwa procent rok do roku. Tyle w temacie. No i teraz gaming, czyli dział, który od kilku kwartałów był na lekkim speedzie, a teraz po prostu wrzucił szósty bieg. Przychody jeden przecinek jeden miliarda dolarów, wzrost siedemdziesiąt trzy procent, napędzany przez procesory do konsol i karty graficzne Radeon serii dziewięć tysięcy, które, uwaga, schodzą szybciej niż bilety na koncert Taylor Swift. Popyt większy niż podaż. A to w tej branży oznacza jedno. A M D może sobie przebierać w klientach jak w lunchach w Google. I to jest właśnie ten fragment raportu, który pokazuje, że A M D to nie tylko A I na dopingu, ale też realny gracz w segmentach, które po prostu dowożą z kwartału na kwartał. Bo A I hype może przyjść i odejść, ale ludzie dalej będą kupować laptopy, grać na konsolach i bić się o karty graficzne jak o limitowane Jordany. Ale hej, wzrosty wzrostami. Tylko pytanie, czy z tego w ogóle zostaje jakaś gotówka? Czy A M D po tych wszystkich sukcesach ma z czego kupić sobie nowy serwer, czy raczej musi iść do bankomatu po debet? No to przeklikujemy się do segmentu cztery, gdzie wejdziemy w cash flow, dług i skupy akcji, czyli czy A M D to faktycznie zdrowy byk, czy tylko dobrze zrobiony Photoshop w Excelu? Let's go! Dobra, było A I, było granie, były wzrosty, ale teraz czas na pytanie dnia. Czy A M D potrafi zamienić ten cały hałas na twardą gotówkę? Odpowiedź brzmi tak bardzo, że C F O powinien dostać medal od Fedu za wzorowe zarządzanie kasą. W samym tylko tym kwartale firma wygenerowała prawie jeden przecinek dwa miliarda dolarów wolnych przepływów pieniężnych z marżą F C F na poziomie piętnastu procent. I żeby było śmieszniej, to więcej niż przez całe pierwsze półrocze zeszłego roku. To tak jakby ktoś przeszedł z dietetycznego etatu na pełnoprawny buffet, all you can eat, gotówka się leje, a skoro mówimy o gotówce, A M D ma na kontach siedem przecinek trzy miliarda dolarów, a ich dług to cztery przecinek siedem miliarda, czyli mogą spłacić cały dług w jeden dzień, zamknąć księgowość i jeszcze zostanie im na waciki i wycieczkę do Doliny Krzemowej pierwszej klasie. Bilans mocniejszy niż kawka z dwóch łyżeczek pre-workoutu. I teraz creme de la creme, skupy akcji. A M D w pierwszej połowie roku wykupiło swoje własne akcje za miliard dwieście milionów dolarów i zapowiadają, że to dopiero początek. Czyli nie tylko zarabiają, ale jeszcze oddają hajsy inwestorom, zamiast siedzieć na nich jak smok ze skarbca narodowego. A to, moi mili, znaczy jedno. Oni naprawdę wierzą w to, co robią. To nie jest firma, która doi rynek i żyje z obietnic. To jest firma, która robi wynik, generuje cash i zamiast wypisywać buzzwordy w PowerPoincie, po prostu skupuje własne akcje. No dobra, ale skoro wszystko tak pięknie wygląda, to czemu nie kupować A M D po każdej cenie? Jakby to była promka na A I w Biedronce? I tutaj właśnie wjeżdża ostatni segment, czyli czy ta spółka jest jeszcze okazją, czy już przesmażonym kotletem, który rynek trzyma na grillu od miesięcy. Przechodzimy do segmentu pięć, wycena, strategia i brutalna prawda o oczekiwaniach. Gru, gru.
Dobra, no to skoro A M D zarabia, rośnie, kupuje swoje akcje, ma A I i jeszcze nie spłonęło żywcem w wojnie handlowej U S A-Chiny, to czemu po prostu nie kliknąć kup i nie iść na grilla? Bo kochani, A M D jest już wyceniane, jakby miało jutro skolonizować Marsa. Mamy tu forward P E na poziomie czterdziestu czterech, czyli dziewięćdziesiąt procent premii do całego sektora, a jakby tego było mało, to jeszcze jedenastoprocentowa premia względem własnej pięcioletniej średniej. Innymi słowy, ta cena to już nie jest promocja, tylko inwestycyjny preorder z dopłatą za logo. Zrobiono analizę D C E, czyli ten nudny model, który udaje, że wie, co się stanie za pięć lat. I wyszło, że przy obecnym tempie wzrostu wolnych przepływów pieniężnych uczciwa wartość A M D to sto sześćdziesiąt dwa dolary, czyli dzisiejsza cena. Zero promocji, zero przeceny, jak zupa pomidorowa w restauracji, po prostu jest, ale gdyby coś poszło gorzej i F C F rośnie tylko piętnaście procent rocznie, to wycena spada do stu dwudziestu dolarów. A jak będzie cud nad Wall Street i A M D zasuwa dwadzieścia pięć procent rocznie, to mamy dwieście osiemnaście dolarów, czyli rakietę. Ale jak zwykle, jak będzie. Dlatego analitycy z zimną krwią mówią, chcesz wejść, to najlepiej między sto trzydzieści a sto czterdzieści sześć dolarów. Tam jest margines bezpieczeństwa, tam jest miejsce na błędy, tam jest jeszcze mięso, a nie same kości. I jeszcze jedno, A M D to nie jest Nvidia dwa zero. Lisa Su nie sprzedaje hype'u w PowerPoincie z brokatem. Ona buduje coś, co ma sens, ale potrzebuje czasu. A I u A M D nie działa na zasadzie dziś zapowiedź, jutro miliardy. Tu wszystko się rozkręca stopniowo, stabilnie i konkretnie. Więc jeśli liczysz na szybki pump jak na Dogecoinie, to sorry, to nie ta spółka. Ale jeśli masz mózg, cierpliwość i nie inwestujesz pieniędzy przeznaczonych na czynsz, to A M D może być solidnym, długoterminowym koniem w twoim portfelu. Takim, który może nie przyjeżdża pierwszy w wyścigu, ale zawsze kończy go z podniesionym łbem i workiem pieniędzy w siodle. No i proszę, mamy A M D, które zarobiło, wyprzedziło oczekiwania, pokazało pazur w gamingach, wydoiło z P C ile się dało, a i tak rynek zachował się, jakby Lisa Su ogłosiła, że przesiada się na TikToka i zaczyna robić przepisy na tosty z awokado. Są przychody, jest gotówka, są skupy akcji, jest roadmapa pod A I, są nowe układy M I trzysta pięćdziesiąt pięć i potwór M I czterysta czający się w cieniu. Tylko co z tego, skoro inwestorzy na dźwięk słowa Chiny wpadają w panikę jak dzieci na widok brokułów, ale nie dajmy się zwariować. To nie jest spółka mem, to nie jest chwilowy hype, to jest prawdziwy koń wyścigowy, który dopiero zakłada buty z kolcami. Czy to tanie? Nie. Czy to może być jeszcze tańsze? Pewnie. Ale czy to ma sens w długim terminie? Oj tak. Więc zamiast lamentować, że nie wystrzeliło w kosmos po wynikach, może warto zrobić to, co prawdziwy inwestor robi najlepiej. Czytać liczby, myśleć samodzielnie i nie panikować, jak rynek krzyknie buo. A jeśli nadal masz wątpliwości, to przypomnij sobie jedno. A M D kiedyś było trupem giełdowym. Dzisiaj to jedna z najważniejszych firm świata, a historia lubi dawać drugie szanse tym, którzy mają produkty, kasę i cierpliwość. Graj mądrze, nie emocjami i nie bądź tym, który sprzedaje na minus osiem procent, żeby tydzień później kupić na plus dwanaście procent. Gru, gru, inwestycyjna brać. Do następnego raportu. Down, down, up. Jedna sprawa. Nie jestem doradcą inwestycyjnym, nie mam licencji, certyfikatów, ani magicznej kulki. Także wszystkie inwestycje robisz na własną odpowiedzialność, a materiał to wnioski. Sówki.